Nie przedszkole, ale szkoła. Po wakacjach na nas woła. Już nie misie ani lale, lecz prawdziwe szkolne sale, gdzie są wielkie tajemnice, gdzie są kreda i tablice, gdzie czytania czeka sztuka i ten wielki skarb nauka.
Dziś przed, więc przedszkola, miłe ściany, dziś na zawsze was żegnamy, by wspominać zawsze mile te beztroskie dobre chwile.
Do pudełka wszystkie klocki, bo już jutro nie przyjdziemy. Po wakacjach nie wrócimy, domków was nie zbudujemy, bo już szkoła wzywa nas, już do szkoły iść nam czas.
Wszystkie zabawki pięknie żegnamy, młodszym kolegom je zostawiamy. Żegnaj nam przedszkole, nie wróci nikt z nas, bo nam po wakacjach czas do szkoły czas.
Za was książki nowe w szkole. Dzisiaj żegna was przedszkole. Klasy i ławki już gotowe i panie będą uczyć was nowe. Kolegami w nowej szkole wspominajcie czasem przedszkole. Odwiedzajcie nas czasami, bo tęsknić będziemy za wami. My tu jeszcze zostajemy i z wami się żegnamy. A teraz na was szkoła czeka, dzwonek wzywa was z daleka.